Siema, witajcie już w siódmym odcinku Pixelowych Ziół. No i tradycyjnie Zombie Hawk.
Siema, siema.
Tak, no to dzisiaj jesteśmy w nietypowym miejscu dość. Jest to pokój Zombie Hawka.
Tak, a więc pisaliśmy dzisiaj, dosłownie kilka minut temu na Facebooku, bo założymy sobie stronę dotyczącą naszego kanału, no, naszego let's playa. I tam właśnie pisaliśmy o odcinku siódmym, który właśnie się teraz jest w trakcie nagrywania, że mieliśmy problemy techniczne wcześniej, bo ten odcinek, który teraz właśnie nagrywamy, był nagrywany około 3-4 razy i zawsze nie wychodziło, bo albo problem z dźwiękiem, z filmem, albo jakieś inne problemy. I nie mogliśmy się właśnie zabrać za ten odcinek. No i tak właśnie na początku było, że chcieliśmy w siódmym odcinku pokazać wioskę, bo prawda jest taka, że po szóstym odcinku, gdy zrobiliśmy sobie tam właśnie ten pokoik, to znaleźliśmy wioskę i postanowiliśmy się tutaj osiedlić.
Tak, a znaleźliśmy tych wiosek dwie, lecz jedną zabraliśmy jej całe drewno, jakby ją obrobiliśmy, że tak powiem.
Tak.
I przenieśliśmy do tej drugiej, lecz znowu was zadziwiamy. Postanowiliśmy się znowu przenieść, ale tym razem nie do wioski innej, tylko...
Tylko pod wioskę.
Nie pod wioskę. Nie pamiętasz, mamy się przenieść gdzieś daleko, ale będziemy budować z własnej produkcji domy.
Po części. A no tak.
Nie tak, że wioskę zajmiemy i będziemy mieli gites majonez, wszystko ok. Tylko będą własne nasze projekty, bo musimy czymś zadziwić naszych widzów, bo na razie nic nie robiliśmy takiego fajnego. Co nie?
No tak, ale... No tak. Ale na razie póki co chcemy właśnie dokończyć, że budowaliśmy, znaczy no, tą wioskę chcieliśmy rozbudowywać. No i postanowiliśmy w siódmym odcinku po raz pierwszy, gdy kręciliśmy, pokazać wam częściowy mur, który postanowiliśmy zrobić, żeby nam się nie respiły po prostu, nie wchodziły nam potwory. No i oczywiście to też się nie udało, bo zrobiliśmy prawie cały mur, zaczęliśmy kręcić i był problem z głosem czy z czymś. No i potem znowu zaczęliśmy kręcić, wtedy był już gotowy drugi mur z lawą, który oświetlał. No i też coś nie wyszło, już było wszystko gotowe. Trzecia próba, było skończony system jaskiń, kopalni. Też coś nie wyszło. No więc teraz oprowadzimy was po tej wiosce, pogadamy o tym i o tamtym.
Tak, po pierwsze twój pokój.
No i
Omów sam.
tak. Też właśnie może trochę przeskok, bo tam nie mieliśmy nic. Mieliśmy taki domek w ziemi, żadnych żelaza, nic, a teraz już mamy diamenty. Zbieraliśmy ich naprawdę dużo. Zostało nam już ich jeszcze 10.
A mieliśmy około 35. Ja nie mogę. Teraz jest bardzo bogate złoża diamentów są.
No to dobra, to opisz teraz swój pokój, żeby było coś zwięźle.
Tak. W moim pokoju jest taki sofa jakby, skrzynia z płytami, z ciastkami, z ciastem, zbroją i no, narzędziami. No, w tej skrzyni właśnie mam narzędzia, ciastka i takie inne rzeczy. Oczywiście jest już wersja 1.0.0, więc można je czarować. I tak, postanowiłem sobie tutaj zrobić właśnie taki pokoik. Tutaj mamy ruchomy stół, który można schować. Stań na nim. Proszę, albo ja stanę. Nie wiem, dobra. A więc on tak działa. To jest wajcha, jest tabliczka table up, table down. No i z tyłu jest table and dance floor, kto tam co woli. No, a tutaj mamy ciasto i tak dalej. Teraz zejdziemy do naszego pokoju alchemicznego. Tu w dół, tu, no tak. A więc jest tutaj...
A nie lepiej tamtym sposobem?
No też, ale to może później.
Okej.
No, to tutaj mamy taki ten, o, a tu jest taki jakby sekretny taki, nie wiem jakby to nazwać.
To jest ten...
No tu też.
Taki to jest ten piasek. Czy tam kamień.
Nie, to jest ten z Endu. Też w Endzie właśnie wspomniałem, że już, właśnie nie wspomniałem, że już w Endzie byłem. Też właśnie w międzyczasie. Bo to jest właśnie głównie przyczyna tego, że my też gramy nie kręcąc. I właśnie to jest przyczyną tego, że tak by omija was część po prostu tych...
I trochę was okłamałem i za to chcę was przeprosić, bo napisałem w ostatnim opisie, że chcemy być z wami na bieżąco, lecz w tym odcinku jesteśmy trochę nie za bardzo na bieżąco.
No, co? Właśnie.
Ej, gdzie jesteś?
No, ale to głównie z przyczyn technicznych, więc jeszcze raz przepraszam was i Madzie przede wszystkim, że tak napisaliśmy tak by, że ona nie jest z wami na bieżąco. Oczywiście jest. No, ale to nie było w tym sensie. Nie chcieliśmy nikogo urazić. Przepraszamy. No, wracając dalej. Ogrodziliśmy, znaczy wszystkie budowle, które tutaj były, postanowiliśmy lianami też sobie obsiać. Nie wiem, czy tak można to powiedzieć. No, tak czy siak,
Żeby miasto porosło ta latorośl.
no, ładnie to wygląda. Tutaj część też zrobiliśmy taką łankę z kwiatów. Naprawdę się naszukaliśmy naprawdę dużo lian, wełny i tych kwiatków. Tak, no, więc teraz ogólnie pokażę wam teraz może system jaskiń, co ty na to?
Ja najpierw zacznę od tych wyższych poziomów, że tak powiem. Magazyn.
Tak, zrobiliśmy też sobie taką malutką hodowlę, dosłownie strasznie malutką. Kratek około 7 na 5 chyba. No, mam tutaj magazyn. Teraz wszystko drewno jest z wioski, którą postanowiliśmy ograbić.
Ale co tutaj zmieniasz?
No tu sobie... Nie jest ten piasek tak trochę krzywo. I te grzyby tu nie pasują, ale na razie nie będzie. No tutaj mamy nasz dietę. Dużo naprawdę surowców. Jak już widzicie, 10 diamentów jeszcze zostało i dużo gliny musimy wydobyć. No tutaj narzędzia.
O, ten... Widzę tutaj, że przerobiłeś sobie diamentowy miecz.
Tak. Znaczy w ekwipunku mam jeszcze jeden taki przerobiony, ale na razie go nie używam. Wolę sobie zostawić na specjalną okazję. No, następne rzeczy.
Tutaj jest właśnie to ukryte przejście. Dobra, jeszcze raz się poświęcę i lecę tam. To jest naszego alchemicznego.
No, zrobiliśmy sobie też ten fabrykę kamienia, taką jak w odcinku trzecim, czy drugim?
No i tutaj.
Trzecim. Ale to no i tak z niej na razie nie korzystamy. Korzystaliśmy przy budowie muru, bo naprawdę zaczęło nam brakować kamieni. Wykopaliśmy naprawdę dużą kopalnię i cały kamień poszedł na mur. Zostało nam niecały stak kamienia. Tak. Ojejku, jeszcze
I tutaj jest właśnie ta
tak.
fabryka, że tak powiem.
Tak, a jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Potrzebuję dwa kamienie wykopać stamtąd. Bo ja zapomniałem, że zrobiliśmy sobie też dookoła tego muru taki most.
Ej, nie blokuj.
Most, który, no, taki zamykany z pistonów. I zaraz go wam zaprezentujemy.
Okej, i tutaj...
Przepraszam was, że wszystko jest takie, nie ma pokazane to, jak to trzeba bez craftingu i tak dalej, ale jak już wspomnieliśmy, mieliśmy naprawdę niezłe problemy. O, wcześniej to było z kamienia, ale teraz postanowiłem to wymienić na płotki.
Gdzie ty jesteś?
Też płotków dużo. No ja tutaj przy wyjściu z muru. Oczywiście jest też wejście na górę muru, więc można sobie pochodzić po murach obronnych. No, a wcześniej <clears throat> tutaj był kamień, więc... O, i cały ten mechanizm był zrobiony przeze mnie. Właściwie to jest pierwsza moja taka budowla typu pistony i redstone, bo ja zazwyczaj się w to nie zagłębiałem, to było dla mnie za ścisłe po prostu. Nie rozumiałem tego, ale już to powoli kupię.
Trochę to nie za bardzo estetycznie wygląda, ale dobra.
No tak, ale niech będzie. Tak, zrobiliśmy też sobie dookoła tego fosę z wody, żeby nam po prostu Enderman się nie ten... No, żeby się zabijał w niej i fabrykę grzybów. Na razie ona mało grzybów póki co obrodzi, ale jakoś dajemy radę. Poza tym i tak już mam dość dużo mięsa, bo chodzimy z zapalniczkami po prostu na wszystkie potworki, na nie, zwierzaki.
Czekaj, sprawdzimy, czy jakieś grzybki są już, czy nie.
Wcześniej dałem kilka pochodni, żeby było dość ciemno, ale niestety się nam tam respiły wszystko.
Ej, ile trzeba czekać, żeby wypadły jakieś na płytkę?
Coś chyba 3,5 godziny czy ponad. Nie wiem.
Co?
No.
Żeby jakiś ten podźwigni, żeby wypadł na płytkę.
Aha, to nie wiem.
No chyba nic jeszcze nie ma.
No, więc to jest tyle, jeśli chodzi o taką wioskę. Nic tutaj. Aha, jeszcze system kopalni. No i to tyle. Będzie z wioski. Potem właśnie poszukamy sobie jakiegoś fajnego miejsca, takiego.
Tak.
Znaczy.
Jakieś epickie góry, jak to ujął JJ Joker.
Tak, ale to tak, żeby nie było też daleko od wioski, żebyśmy mieli też tutaj system. To będzie nasz magazyn i ten, reszta wszystkiego. Ole.
Nasza baza to będzie, a tam to będzie nasze domki.
Ojejku, ale mi zmuliło. Nie wiem, co się stało. No, to teraz przenieśmy się do kopalni.
A gdzie była ta kopalnia?
Jeszcze sobie...
Bo już nie pamiętam nawet.
Tutaj, czekaj, jeszcze sobie jakieś mięso wezmę. Naprawdę mam teraz bardzo...
Właśnie, masz jakieś mięso? Bo ja...
Tak, 46, czekaj, rzucę ci.
To ja sobie wezmę 10 chlebów. Spoko, weź to, ja sobie wezmę chleby.
Albo tam jeszcze...
Okej.
Tak, mam naprawdę dużo zboża, wszystkiego.
<laughs> Okay. Wcinamy.
Spowodowane przez to, że mieliśmy problemy techniczne. I nam trochę głupio właśnie, że nie pokazuję wszystkiego i szkoda trochę. Dobra, więc chodzimy do kopalni. Stąd właśnie czerpiemy lawę. Strasznie dużo się nalatałem, żeby tą lawę na cały most zebrać. No. Więc strasznie dużo się nalatałem z wiadrami lawy, żeby ten cały system oświetleniowy dokończyć. Na szczęście lawy tam nie brakowało. No i ja zawsze robię tak, że na tym poziomie, gdzie znajduję pierwsze diamenty, kopię się na boki. O korytarzu 3 na 3 właśnie. Na początku kopałem tam do końca, ale potem się zaczęło robić jaskinie. Znaczy, no, opuszczone kopalnie. I zacząłem...
Tu gdzie idziemy?
No nic, tylko chciałem pokazać tutaj tak. Dlatego zacząłem robić właśnie na boki. No i tam, gdzie jest koniec, to oznacza, że tam jest właśnie opuszczona kopalnia. Bo ja się w tej kopalni zazwyczaj nie zagłębiam, bo jest tam dużo potworów. Właśnie raz chyba w trzecim odcinku numer... Znaczy w odcinku numer 7, ujęciu trzecim, trzeciej próbie nagrania odcinka, postanowiliśmy iść po surowce w tej jaskini. No i to też nie wyszło niestety. Więc wyzbieraliśmy je sami i część tam. Jeszcze tam jest tych surowców naprawdę masa, ale my się w to i tak na razie nie bierzemy. Bo i tak mamy ich dość dużo, więc nie potrzeba. No. To teraz może idziemy spać i rano pójdziemy na jakieś takie fajną polanę. Tak, znaczy nie aż tak daleko od wioski, żeby było dobre, blisko do tych wszystkich materiałów.
Tak, no to ej, czekaj, ja tam mam łóżko, czekaj. Ja planowałem sobie robić pokój w wieży, którą tutaj widzicie. Jeszcze nawet nie zacząłem go wypełniać, chociaż już mam wnękę tam, że tak powiem.
Pod wieżą.
To sobie zjedźmy. Brzydki jest, więc nie oceniajcie go za bardzo ostro. Dobra, to śpimy?
No, właściwie tam miał mieć pokój tam, gdzie jest pokój alchemiczny, no ale tak wyszło.
Tak. Dobra, to śpisz?
Śpię.
Okej.
Może jeszcze zrobimy cięcie za ten czas i sprawdzimy, jak tam się nasze głosy nagrywają.
Tak, no to cięcie. Dobra, się już wyspaliśmy, teraz idziemy na naszą miejscówę.
Tak, ja już sobie ją wcześniej wypatrzyłem, zaznaczyłem pochodniami i zrobiłem taki mały port tutaj przy naszym zamku na dwie łódki i tam taki jakby z kamienia też port, taki też mały. Dobra, więc teraz się tam udamy do naszego portu.
Gdzie to było?
Tutaj najpierw do bramy może.
Ale fajna mała owieczka!
Słodka, nie?
Ale fajna, ale się wyruchali. Dobra.
Dobra, do bramy.
Idem.
Tylko zamknij za sobą.
<laughs> Zamknąłem się. Okej.
Dobra, idziemy.
Ej, znowu mi się złamie ręka.
No.
Ała!
Co cię bije?
Nie, bo ten, wiesz, skoczyłem. Kurde, głupie zapadnie.
Do ziemi.
Ała. Ej, ciekawe, czy mi się złamie ręka. Ciekawe. Idę, idę, idę tak samo. Ej, nie złamała mi się. <laughs>
Dobra, wsiadam do łódek.
I zapier.
I ogień! Ja znam drogę.
A ja nie mogę się ruszyć.
Płyń za mną.
Czekaj, bo ja nie mogę ruszyć w ogóle łódką.
Aha, bo jesteś na drewnie.
No, WoW. Lol, dobra.
O, już.
Ui. To płynę.
To płyń za mną.
Znowu się złamała ręka.
Brawo.
Brawo. No to płyniemy, płyniemy, płyniemy. Ej, czemu jesteś tak daleko? O fuck.
Nie możemy być za blisko, bo się zderzymy.
Ale kopuła jest pod nami. A to jest kopuła?
No wiem, widziałem ją, fajna. To jest taka z ziemi. Ktoś ją naturalną zrobiła.
Tak, pani natura.
Zaraz, czy ja trafię do tego miejsca, gdzie ostatnio? Zaznaczyłem je pochodniami, ale je tylko w nocy widać. Może trafię.
Ui, balanga! A właśnie w 1.9 czy tam 1.0 miało być okrągłe słońce, ale coś nie widzę okrągłego.
Właśnie miało być.
No, a jak to jest wersja finalna, to brawo.
Może finalna wersji 1.9. A może będzie też finalna wersji 2.0.
Jak finalna wersja 1.0.
No. Teraz gdzie ja zrobiłem ten port z kamienia? Nie.
<laughs> Tylko nie mów, że się zgubiliśmy. Ale robię skręta, mam skręta. <laughs> Uu, ale mam speeda, mam 10 na godzinę.
Oj, łódka mi się rozwaliła. Czekaj, to chyba nie tu.
<gasps> Walnę w latorośl. O nie, nie walnąłem, ha, a ja nadal płynę, a ty nie.
No, ale to już gdzieś blisko.
To gdzie my idziemy?
Nie wiem, na piechotę najpierw przejdę i poszukam. Ale to chyba gdzieś tutaj.
O, super. Rozwaliłem.
Wiem, że tam było dużo drzew.
Ej, czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
No tu.
Zaraz, czy to to? Nie, czyli w tamtą stronę trzeba iść.
Gdzie ty jesteś?
Ja tu przy brzegu, gdzie mi się łódka rozwaliła.
Ała. O, jestem, no. Ej, a ty gdzie? Idziesz?
Ja idę, idę.
Ja nie mogę. Gdzie ty jesteś?
No tutaj sobie idę, idę. O! Chyba znalazłem.
No to nie idź, nie idź, tylko czekaj na mnie.
Znalazłem, tak. Dobra, to czekam na ciebie. O, glinę widzę.
No i gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj, gdzie mi się łódka rozwaliła. Czekaj, jestem na x minus 75.
A przecież się widziałem przed chwilą, przed sekundą dosłownie. X co?
O! <laughs> Tak, brawo, chodź.
<laughs> I my jesteśmy dziwni.
Tak, stoisz z tyłem, ja tyłem i się nie widzimy. Ojej, ale gleba.
A, ja skoczę, kur...
I gleba. Okej, jest oświetlone i mamy tutaj nawet taki port z kamienia.
Doj.
No. To co?
No to jest nasze taka miejscowa nowa, że tak powiem.
No, tylko ja myślałem, że iść tam zabudować przy tych drzewach, wśród tych drzew tutaj.
No jakiś może zamek zrobimy albo coś, jakąś twierdzę.
Taki no, czekaj, jak on się nazywał? MMZ, mój mini zamek, tak.
Tak.
Dobra. Ja...
Zrobimy własny MMZ. No to tak, może pracę rozpoczniemy w następnym odcinku i jakieś tam inne projekty w kolejnych odcinkach. I tak, i to będzie chyba koniec.
Tak. Oczywiście projekty robimy albo w swojej głowie, albo na kartce w kratkę i ołówkiem.
No, takie, albo w szkole, na przerwach, albo coś w tym stylu. Zawsze coś wymyślimy.
No to siema.
No to się z wami, że tak powiem, żegnamy. No to na razie.
Siema, siema.